Mam córkę, no i...
A ile waży?
A ile waży? trzy tysiące dziewięćset czterdzieści.
To duża dziewczynka dosyć.
A kiedy się pan dowiedział?
No, podała się na dat. E, zaraz po skoku.
Po skoku. Czyli urodziła się w trakcie skoku?
Tak jest, <laughs> tak jest, w trakcie skoku.
Kiedy pępówka?
Kiedy pępówka? No dzisiaj wieczór.
Z, z kolegami, tak?
No, tak jak, jak najbardziej. <laughs>
Chciałem zapytać, jak to się skacze w tej chwili, jak już nie trzeba się kwalifikować w pierwszej dziesiątce? Czy to jakaś nowa jakość w życiu?
E, no, fajnie się skacze, tym bardziej, że to konkurs jest tutaj nasz, jesteśmy u siebie. E, na pewno dzisiaj ciężko byłoby mi się wyrobić, gdybym się musiał kwalifikować. E, jak najbardziej jest to na plus, że nie muszę się kwalifikować tutaj i, e, i mogę skoczyć sobie po prostu treningowo w kwalifikacjach.
No ale czy człowiek się czuje już jakoś bardziej dowartościowany, nawet gwiazdą może pewnie?
E, tutaj z tymi gwiazdami nie przesadzajmy. E, gwiazdą się jest się dopiero, e, gdy się coś osiągnie. E, ja jeszcze w życiu nie osiągnąłem tak wiele, żeby tutaj nazywać mnie gwiazdą i e, na razie stonujmy takie, takie, o, o, e, no, takie nazwy.
Mhm. Chciałem zapytać, ale, ale niemniej komfort takiego skakania jest większy, prawda? Jeśli wie się, że, że nie trzeba, że nie jest to konieczne.
E, no tak, e, no komfort jest, tak jak mówię, można sobie skoczyć treningowo, e, nie trzeba tutaj się spinać, nie trzeba się tutaj spalać nerwowo dodatkowo, także e, jak najbardziej jest to na plus.
Niech pan powie, czy pamięta pan w ogóle, co pan robił w dwa tysiące drugim roku, jak tutaj Adam Małysz wygrywał po raz pierwszy po tej, po tej swojej eksplozji formy. Czy to miało jakiś wpływ na pana karierę, czy zupełnie nie?
E, co robiłem? Chyba stałem tutaj parę metrów dalej i oglądałem skok jego. E, myślę, że nie to, że Adam tutaj wygrał w dwa tysiące drugim roku, miało wpływ na moją karierę. Myślę, że to, że Adam zaczął w ogóle skakać dobrze i e, zaczął rozsławiać nasz kraj, e, to to wpłynęło na to, że, że teraz jestem tutaj i skaczę.
Niech pan powie, czy wie pan już coś na temat jutrzejszego składu na, na konkurs drużynowy?
Nie, na razie jeszcze nie wiem nic.
Jeszcze nic nie wiadomo. A, na, a jeśli chodzi o rywalizację o Soczi?
E, no co mogę powiedzieć o Soczi?
Jak się jest w dziesiątce Pucharu Świata, głupio by było nie myśleć o tym.
Mm, no tak, e, fajnie jest jak jest, ale, ale do Soczi jeszcze jest troszkę, to, troszkę czasu i tutaj z tej dziesiątki można wypaść, można podskoczyć jeszcze wyżej, także e, ja tutaj nie chcę spekulować, nie chcę tutaj zapeszać, e, porozmawiamy jak będę w Soczi, jak dostanę bilet.